Tu powinni grać muzykę.
Jakbyście mieli Teslę, a jeden kolega ma, to tu jest parking w Krakowie dla tych, co mają Teslę. Patrzcie się, ile stacji ładowania. Ale pewnie też kasują za to, no nie? A tak tu jest normalnie 10 zł za godzinę parking. Ale ten parking jest pod samiutkim tym Wawelem, no nie? Czekajcie, nagram wam. Ciemno się już zrobiło. Powiem wam, ale idziemy się przejść. Ciemno się zrobiło, ale idziemy się przejść na rynek. Zobaczyć jak tam. Ile ludzi. Ostatnio byłem, to było full. Było pełno turystów. No teraz na pewno też jeszcze są, ale dzisiaj taki pochmurny dzień. Szaro, buro i ponuro, jak to się mówi.
Już.
Kraków, piękne miasto. Kiedyś stolica Polski, powiem wam.
W zamku.
Kraków robi wrażenie.
Chodź tędy. Albo chodź tędy.
Czekaj, nagram jeszcze zamek, Wawel.
Tu jakiś przewodnik, jakaś wycieczka. Trochę ludzi jest. Spacerują. Ja to lubię takie klimaty. Chodzić, gadać z ludźmi. Ostatnio wam powiem, muszę wam to opowiedzieć, że w Zakopanem przyszły do mnie dwie dziewczyny z Malezji. Wyobrażacie sobie to? Przyjechały z Malezji do Polski zwiedzać Polskę. A ja się ich pytam, jak się dowiedziałeś w ogóle o Polsce? A one mówią, że z przewodnika. Szukają w internecie jakieś underrated kraje do zwiedzania i po prostu trafiły na Polskę. A wszyscy się ich pytali z pracy, dlaczego nie jedziecie do Włoch, dlaczego nie jedziecie do Hiszpanii, do Francji. Tamte wszystkie te kraje są znane. A widzicie? A one wybrały Polskę i mówią, że to był najlepszy wybór. Tak mi mówili, że to był najlepszy wybór.
Nie, blisko ten
Tu mieszkał w latach 50. Karol Wojtyła, późniejszy papież. No fajne miejsce było. Czyli co wam powiem? To, że Polska jest krajem niedocenionym przez turystów. Mało jesteśmy rozreklamowani. One znalazły Polskę z Malezji przez jakieś blogi o krajach, które są niedocenione turystycznie. I dlatego też przyjechały, ale mówiły mi, że właśnie super decyzja, żeby w Krakowie, w Warszawie i też wybrały Zakopane, żeby zwiedzić, no nie? Także mamy piękny kraj. Polska jest piękny kraj. Tylko zawsze to tak bywa czasami, że cudze chwalicie, a swego nie znacie. Tak to jest.
1000 koron.
Kraków ciekawe miejsce do zwiedzania. Zawsze jak się tu przyjedzie, o jakiej porze roku, nawet w listopadzie, to jest pełno turystów.
Dobry farmer.
To jest fenomen Krakowa, że zawsze pełno turystów.
No, teraz się nie ma.
Tutaj byliśmy na kawę, tu mają dobrą kawę i te ciastka. Kiedyś. A tu jest bar mleczny, bardzo dobry. Tu kolega mówi. Bar mleczny pod Temidą. No a my idziemy do rynku na chwilę, na szybkości i resztę jedziemy dalej. A tak to można.
Restauracja pod aniołami.
Patrzcie się, w Krakowie już jest klimat świąteczny.
Chodź, Wania, chodź, wejdziemy. Ciasteczka.
No zobaczmy to.
O.
Pierniki, super ciocia.
Robię zdjęcie.
No weź tam.
Dzień dobry.
No kobiety mają wymagania. Nie możesz iść po taniości.
Super brat. A to przy kominku ładne jest ta dekoracja. Nie? Chodź. Tego jest bardzo dużo zawsze po tych świątecznych wałki.
A ciekawe, czy już będzie ten świąteczny jarmark.
Nie, to dopiero od grudnia.
Od grudnia?
O, czy listopad. To jest na 40 dni.
Aha.
To jest cały grudzień, nie, cały grudzień i jeszcze styczeń połowa.
Nie, no to już powinno być.
To se dodaj. Tu przejdziemy tramwajem pod Wawel. Chodź Krzysiek na chwilę, wchodzimy. Dzień dobry. Pani nie śpi.
Ja akurat idę do domu. Przychodzi inna zmiana.
A.
290.
Myślę i przyjdziemy na pewno. Kurczę, ale te nogi są śmieszne. O, tu są one.
No, nagrałem to.
Ja to muszę nagrać. O.
Hi, I want to like one
Ona lubi żelki.
No to weź jej najwyżej coś.
Takie różne.
A tu jeszcze mają.
No, chodź, nagraj tu nawet.
Już jest wszystko umajone. Dopiero moją. W sumie dopiero robią te dekoracje świąteczne.
Gdzieś się? Nie?
Idziemy teraz w prawo, wyjdziemy, a później będziemy wracać, to idziemy lewą stroną. Tu plac, do dworca.
Poczekaj, weź sobie innego. Nie chcesz innego? Taki chcesz? Je sais pas de langue. No.
To co, gdzie idziemy?
Я тебе снимаю.
Co chciałeś zobaczyć?
Ja tu Julia.
Byliście kiedyś w Domu Strachów? Tutaj jest w Krakowie Dom Strachów. Lost Soul Alley. Haunted House. Wiecie, co mi się podoba w tej kamerce? Że ona nie podbija jasności tak jak te inne, że super w nocy nagrywają, tylko ten obraz jest taki realistyczny. Tak jak człowiek widzi oczami. Nie jakieś podkręcona jasność, nie wiadomo co, że w nocy widać tak jak w dzień. To jest katastrofa, powiem wam. A tu jest no, naprawdę super. Jeszcze bym chciał wejść na chwilę do kościoła Mariackiego w środku, nagrać tak sekundeczkę. Wiem, że tam chyba nie wolno. Patrz, jakie ładne niebo, co nie?
Kobiety, że jesteś z Polski, ja z Hollywood, zrozumiałeś? Czerwony dywan czeka na ciebie.
Ale w nocy jest klimat w Krakowie.
Aha, to tam. Ładnie tam jest, nie?
Hollywood, you understand?
Oh God, oh my God.
Your style, the best, your smile is beautiful and red carpet waiting for you. I like to make you compliments, but a lot of girls don't believe me.
Thank you.
Thank you, my friend.
Grać. Zaczepiają cię na każdym kroku. Gościowi powiedziałem, że zrujnował moje nagranie.
To czemu tak gość?
I był zdziwiony troszeczkę. Chodzi, zaczepia wszystkich, wyciąga kasę, już tyle dostali, koniec. I to będzie na vlogu, powiem wam. Że koniec, koniec już pomagania. Ileż można, powiem wam, ile można. Ja rozumiem pomagać, pomagać trzeba, ale kto pomoże naszym ludziom?
Słuchajcie, witajcie. Już będę kończył powoli tego vloga. Jeszcze wam tylko tyle chciałem powiedzieć, że naprawdę super klimat w Krakowie wieczorem. Warto tu przyjechać sobie, pochodzić, pospacerować, wejść do kościółka tego mariackiego. Weszliśmy tam na chwilę się pomodlić, na chwilę adoracji. Naprawdę klimat jest niesamowity. Także polecam wam to miejsce. Jak ktoś będzie, warto odwiedzić. To tyle. A skąd wiesz?